Siemanko, z tej strony Navi i dzisiaj sobie powrócę do starego i miłego i trochę wkurzającego Team Fortress 2. Dzisiaj mam zamiar zagrać Spyem na mapie Frontier.
75 years later.
Już wbiłem na Frontier. I troszkę skórek niestety tych fajnych sprzedałem i głośno, nie wiem, mi jest głośno, może trochę lub ściszę to może trochę w nagraniu, ale naprawdę mega dawno w TF-a nie grałem i nie pamiętam, jak się to zbytnio grało.
Stand next to the bomb!
Po co się przebierało, bo ja już nie pamiętam. A pod B się też przebierało. Ja pamiętam, że... Jakie to jest głośne, ja sobie to muszę ściszyć. To jest masakra moim zdaniem. Nawet nie... Dobra. Dobra, tą pyrkę może... Nie, dobra. Medyk, medyk! O, medyk, dobra. Dziękuję. A pod E! A ja że myślę, że pod M się... O fuck, ona odbija. Trudno bardzo się gra. Spy. Kurde, co pyra była za mną na jakoś... A ja mam nadal głośno, będę to musiał sobie dać tylko. Dobra. O, teraz lepiej. Jezu, stary te już powraca. Czy tu nie przeszkodzę? Kurde. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No jest to naprawdę trudno. Trudno się gra w TF-a, jak się miało przerwę prawie 6-miesięczną, prawie że. Ja żebym już tak nie grał i Pyrka raczej będzie wiedziała. O, nie. Wie, że mamy dzwon zmarłego. Wie, że... Dobra, zabity. Dobra, dead no. O kurde! Ej, snajper! Ja tego snajpera w ogóle nie widziałem. Grę tak słychać troszkę ciszej, ale nie głośniej. I mam nadzieję. No już sobie troszkę przypominam TF-a, ale... No... Kurde, ten snajper same heady strzela, co jest? Ja pierdolę. No już miał naprawdę bardzo dużą przerwę i... Wiecie. O, widziałem cię, snajperu. Widziałem cię, snajperku. No to snajper kampi w tej kampie. Się przykampiło na niego. Medyka. O ty cholero. Ty już tutaj poszli? No, buduj, buduj. Dwa kilki. Ej, co? Ej, co jest? Kurde, ale dwa kile, no dobra, nie aż tak źle.
Demoknight behind us.
Ale ej, pierwszy serwer taki, w którym nie ma żadnych rosyjskich znaków, bo często były te takie rosyjskie znaki. Jest. Dawaj saper. Siema. Aj, kurde. Źle to zmyśliłem. Kurde, demo tam non stop siedzi. Znaczy blisko było, kurde, dobrze. Źle to zrobiłem, mogłem chwilę, ale no niby bym tam nie doskoczył po tym, co.
Kurde, atakują non stop. Wow, jo, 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 jo. Czy ktoś to widział? A tutaj się buduje. Nie no! Jezu, nie wierzę. Ja pierdolę. Oh my god. W TF-ie mam 800, prawie że tam 900 godzin. I se zapominam takich prostych rzeczy. Żeby się nawet zbackstabować, nie wiem. Oh my god, to może być trudne powrócenie. Chyba zmienię klasę, przepraszam, że ten, ale już jest trzech spajów, może wezmę medyka. Wezmę medyka. Nie brze! Au. Dobra, dobra. Spowolniłem chociaż te style. Ale za medyka tak raczej medyk nie robi, tak. Medyk to się raczej bardziej leczy lub ten. Kurde, zabili medyka. Ojojoj! Ale dostał kryta. O nie, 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 nie. Medyk, medyk. Pyra, pyra. Ojoj. Nie, nie, nie. Nie! Nie! Oj, strzeliłem tego żołnierza. O nie! O nie, ba... Dobra, tego będę leczył. Co jest? No nie, nie uleczyłem go! Ale dupa, ale dupa, ale dupa, ale dupa, ale dupa, ale dupa. Dobra, zmieniam klasę na Demomana w ciul. Ciul. O nie, nie! Oj, oj, oj. Ale dobry team mieli, bardzo dobry team. I ten snajper był praktycznie nie do pokonania. O, wyszczerbiec.
No bo widzicie, to tak trochę brzydko wygląda. Jedynie to... Ej, ten fajnie wygląda. Tamten nawet ładnie. No bardzo mam puste niektóre rzeczy. Nie mam w ogóle skórek na końcu. Tutaj zawsze byłem... A mam tu takie te przybranie na... O. Mam takie niektóre rzeczy, ale niektóre już, bo większość to już sprzedałem. Żeby mieć niestety hajs, bo troszkę ten z bidą miałem. I do tego. Dobra, no to na drugą rundkę czekamy. Dobra, już druga rundka jest. Będziemy w blue. Snajpera chyba nie będę brał. Pyrę, nie wiem, tak pyrą mi się nie chce. Mogę Engiem, tylko zmienię sobie na ten... No... To na poskramiacz. I może na samo... No niby... Dobra, będę tym. Będę tym. Sorry, tylko muszę pisać z mamą, bo on mi pisze. Nie, nie! Nie, nie, nie! No ty głupi demomanie. Waha. 8-7. 8-1, sorry. Czy ja mam jako... Nie no, mam rock, paper, scissors mam tylko. Takich fajnych emotek. I na spaja mam do grobu, bo sobie kupiłem. Raz. Dobra, i jako Eng teraz bym bardziej się trzymał tu po lewej, bo tutaj będzie mniej osób na pewno. Ale z mojego troszkę tam, nie wiem, znajomości TF-a, to często tam snajper kampi. To raczej chyba każdy wie, kto gra w TF-a, więc będę musiał chwilkę poczekać. I tutaj jeszcze demo. No, będzie bardzo ciężko. Będzie bardzo ciężko. <laughs> No to jest... Dobra, i ja bym poczekał chwilę.
Bo ja mam 15 groszy na koncie, no to wiecie, to jest naprawdę bardzo mało i za to nie kupicie nawet jednej skórki do TF-a. O ty pyro. O fuck, o fuck, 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 fuck. Ej, co to mnie tak długo? Nie no, w TF-a to się naprawdę długo grało, ale... Ubercharge'a, ja tam się nie wpycham na Ubercharge'a. Będę gdzieś tutaj musiał podstawić. Dobra, to tu jest dobre miejsce na rozbudowę, bo tu jest mega blisko bardzo. Tylko proszę, żeby mnie nikt nie zabił, bo mi będzie bardzo szkoda.
That there wasn't getting any lighter.
Nie, chyba muszę Nie pytajcie. O fuck. Sentry, sentry. Ale tutaj zbytnio enk na atakujących to zbytnio nie ma sensu. No już bardziej na broniących, bo gdzie podstawisz niby działko, żeby strzelało w tych, bo jak masz dobry team, to wiecie, leci tym, no pełną parą, to się nawet nie opyla engiem grać. Więc jak już team, nie wiem, jakoś ma, o tu na przykład, w takich momentach gdzieś tutaj, no to tutaj okej, może być te działko, ale... O! A bo ja nie mam tego! A, bo ja muszę mieć! Szybko. Szybko, 19 AP!
Dobra. Jedynie co to ma Eng tutaj przy tym, że macie daleko checkpoint i o Jezu, zesapuje mi. I to jest troszkę lepsze, że no macie ten teleporter, bo tam jest trochę mega daleko. Teraz jedynie co to zasobnik, co tam będzie leczył na tam niektórych tych, to jest tylko tyle. A jedynie co to gdzieś w jakimś miejscu, co cię nie mogą zobaczyć te typy, bo to jest naprawdę trudno przejść przez praktycznie środek mapy niezauważonym. I to jest mega trudne i trzeba na to bardzo uważać. Bo jak gdzieś te będzie na przykład tam, na tej górze, no to nie ma sensu grać Engiem praktycznie. Więc lepiej sobie dać tepa gdzieś ten tepa na jakimś tam, nie wiem, na jakiejś górce lub gdzieś dalej, tam bardziej po tej środku bitwy. I wiecie, już będzie szybszy dostęp i jak może lepiej sobie tutaj dać na przykład i tutaj dać dispenser i gdzieś tutaj zaraz tepa. No i to będzie to dobre, bo tutaj się będą chociaż leczyli trochę, bo tak to jest masakra z tym. To się bardzo przydaje. Jak chcecie być Engiem, to musicie mieć mega zasobnik blisko. Bardzo. Nie wiem czy nie, ja to nie wiem. Wolę już gdzieś dać tutaj na przykład. O dzięki, ktoś mi rozbudował tepa. I dam może gdzieś tutaj. Może na górze gdzieś tutaj dam. I będzie na jakieś najazdy.
Może lepiej tutaj. Tylko stamtąd mi może jakiś snajper strzelać, ale też i ja mogę strzelać w tych snajperów. To jest dobra. No właśnie, ale to troszkę nie ma sensu. A tutaj już jest działko. No kurde, typu Johnny, Johnny. Johnny, spokojnie, spokojnie, Johnny. Aha, bo Jezu, jaki ze mnie debil! Ja mam, Jezu, mam tepa na trzecim levelu już. I go nie stawiam nawet. Chociaż gdzieś go dam. A czekaj, bo teraz to chyba będzie tutaj. To już może go usunę. I go dam gdzieś tutaj. Powolutku. Jak to dobiją, to dopiero będą mieli tepa. Ale mój zasobnik się nadal trzyma. Ten spy coś jest taki. O, no właśnie, wiedziałem, że on jest też coś troszkę podejrzany, coś taki dziwny był bardzo. Tam gdzieś może tutaj działko. Że się da gdzieś. Czy się da tu gdzieś ruszyć jakoś? Troszkę się da coś. Że po kryjomu. Kryjomu jak. Nie. Ja spróbuję przejść jakoś po kryjomu. Dobra. No nie, no zniszczy mi tepa, no. Kurde, kurde, zasrane skauty. Ale blisko było, blisko bardzo. Ty już są tam! O kurde, jak to szybko przyjęli. O, zniszczyli mi działko, ale bardzo szybko przyjęli. A jestem najsłabszy, jestem najsłabszy. Ty skaucie głupi. Gdzie, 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 gdzie? O tu. No tu, kurde!
O nie. Dobra, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy. Ajajaj. No, wygrana. Dobra, może tyle. Dwie rundki takie szybkie troszkę. Chyba, bo to wystarczy moim zdaniem. No lubię jeszcze tą jedną. No może dzisiaj na tyle, bo jeszcze mam do zmontowania ten drugi filmik z Outlast 2, bo wczoraj chyba nagrywałem. A więc dobra, no to siema.